Jestem. Mam cały materiał. Mam towar. 12 marca, środa. A my jedziemy właśnie na trening walk rycerskich. Tak. Będę zakładać dzisiaj zbroję i będę wojować mieczem. Zobaczymy po prostu, z czym to się je. Zawsze mnie ciekawiły te walki rycerskie, jak to jest dorzucić na siebie paręnaście kilo i walczyć. Nie tylko mieczem, tylko właśnie całym ciałem, bo ci chłopacy też się biją, kopią. No i na sam koniec będę miał na pewno możliwość, żeby stoczyć jakiś sparring, więc będzie śmiesznie, jak mi wpierdzielą, nie? No nie powiem, że się nie stresuję, bo cały dzień jak o tym myślę, to jestem w lekkim stresie. Liczę, że będzie dobrze, że jednak moje doświadczenie z walką MMA jakoś się przełoży. <laughs> Ja nie wiem, czy ja powinienem te drzwi otwierać, nie, to nie jest to. Może ja zadzwonię do niego. Rękę w górze trzymam, dobra, widzę cię.
Siema, zajebisty pomysł.
To mój psycholog sportowy.
Co ty gadasz? Gdzie tu w tym budynku?
Tam kawałek dalej, no tam na końcu po prawej.
Kurwa ty, może się do niego wybiorę. Mocne dzisiaj miałem objawienie.
Siemanko.
23 kilo.
Ile?
29.
Nie no, spokojnie, rozrzucisz to na pewno.
To nie tak.
Jest 5 talonów kupionych.
Ciekawa rzecz jest taka, że wszystko Marcin samemu robi. Cały ten sprzęt jest zrobiony własnoręcznie.
Powinien tam mocno ruszyć.
Nie jest taki ciężki w sumie.
Teoretycznie są bardzo do siebie zbliżone, więc ciut krótszy. Ale powinny chodzić bardzo podobnie.
Okej.
Ten jest na dzisiaj dla ciebie rekomendowany w ogóle.
Tak?
No, jest fajny. No ale poczuj sobie wszystkie, no bo to...
A, okej. <laughs> Gdańska maczeta.
Który jest na KSW rekomendowany?
<laughs> Jak to było wasz KG?
Zdejmuję kominiarę, zakładam ją wtedy, gdy idę na...
Ja to pierdolę zdejmuję kominiarę.
Idziesz na robotę?
A to treningowe, czy
Tak, to są treningowe.
tych się nie trenuje?
Nie za często.
Ostatecznie to te treningowe bolą.
Mogę te inne też zobaczyć?
Każdy sobie zobacz, każdy sobie zobacz.
Któryś się dźga, czy nie?
Nie, znaczy najskuteczniej by się dźgać.
Raczej są ruchy cięte.
Najskuteczniej by się było właśnie sztychować i takie pchnięcia zadawać, no ale to jest najbardziej niebezpieczne, więc tego jednego nie robimy.
Ja pamiętam, że ty mi kiedyś tłumaczyłeś, że masz jakąś taką strategię walki, taką, że jakoś tak Coś się było takiego z dźganiem.
Właśnie nie, tego nie możemy.
Że z góry, ale tak pamiętam, że mi tłumaczyłeś, że, tak, że ty robisz tak inaczej trochę niż wszyscy, nie? Że coś takiego. To było parę lat temu, więc może to wiesz, już coś tam się pozmieniło.
A gdybyśmy się mogli sztychować, właśnie kwas to ten by był najlepszy do zabijania.
Ten jest taki kurde, jak miecz króla, nie?
A jest mój ulubiony.
A wszystkie macie jednoręczne, czy są też jakieś dwuręczne?
No dobra, jedziemy.
No my walczymy jednoręczną bronią, nie, nawet nie myślałem brać dłuższej.
Końcówkę broni. Taki sprzęt miękki treningowy. To w zbroję wjeżdżamy, nie?
Są ten
Tak, dawaj ten plecak tutaj, trochę jest więcej miejsca.
Czy jestem zesrany? Być może.
To jest mój sprzęt.
Okej.
Ja sobie go zoptymalizowałem w ten sposób.
Startujesz w nim na zawodach, czy nie?
No. Ogólnie sprzęt, mam dwa zestawy bardzo podobne do siebie, ale wolę w jednym sprzęcie startować.
Fajnie, to jest
Kurwa, jakie to jest ciężkie.
To się trochę układa. A w ogóle jestem znany z posiadania najlżejszego sprzętu i... Tak, tam wyciągnij rękawiczkę.
Ja tu głowy nie wsadzę.
Sadzisz. Ja mam większą od siebie na pewno. To są pikowane nogawice, one trochę wytłumiają z tyłu.
Ten pasek z tyłu czy z przodu?
Zawijasz sobie tak.
Ja od tej strony, tak?
Tak.
Troszkę przytyłem ostatnio. O, to jest... Czuję, że idzie się zmęczyć tutaj samym zakładaniem sprzętu.
Ci tego łydki nie spinało, nie?
Łydki nie spinało.
Wiesz, to ze zbroją jest tak, że ją dopasowujesz sobie latami, tak naprawdę to jest. Przy zbroi to nic ci nie robi, nie?
Tak? Zaraz zobaczymy.
Nie, no człowieku, jakby to w porównaniu z MMA, jaki tam masz impet ciosów na gołe ciało, a tutaj jak chroni zbroja, to jesteś totalnie bezpieczny, nie?
Nie ma ryzyka, że dzisiaj stanie mi się jakaś solidna krzywda.
Nie, nie.
Mamy to nagrane? <laughs>
To mi się kojarzy, jakby mnie rodzice pierwszy raz na narty ubierali.
Tak.
To jest, jak te memy kojarzycie teraz, jak sobie facet stoi, go laska smaruje na przykład kremem i jest, kiedy czekasz, aż kobieta cię wysmaruje i będziesz mógł lepić zamki z piasku, nie?
Trenowali rycerze.
No.
Tam nie było żadnej metodyki treningowej, ona była w Grecji, Rzymie tysiąc lat wcześniej.
Więc oni to na nowo wymyślali, oni tam rzucali kamieniem jakimś wielkim, chodzili z kłodami, takie mieli pomysły szalone. W sumie teraz brzmią zupełnie jak crossfit.
Dobra, tu jest.
Jak crossfit. Ty, ale jazda, to działa, nie? To normalnie. Ale beka. Zobacz, ty, to działa. Wiesz, jak przywalisz kolanem o coś twardego, to będzie ci bolało po prostu.
Nie stanie.
Normalnie byś na betonie nie robił wejścia przez kolano.
Już się rozgrzaliśmy i zaraz trzeba się będzie jeszcze trochę dogrzać.
No właśnie tak chciałem zapytać, czy jeszcze jest jedna rozgrzewka, bo...
No raczej robimy sobie takie, wiesz, podstawy techniki w ramach dogrzania, nie?
No, trochę mi lata. Nie wiem, czy bym jej nie ściągnąć.
To jak jeszcze założysz rękawice, to...
A, to będzie blokowało. Kurde, chyba luz. Ja nawet czuję, że na banie bym kopnął.
A jeszcze... Czekaj, weź to.
No.
Tu pod szyją, przy biodrach.
Nie, nie duszy, nie duszy. Jest git. Dobrze leży.
No dobra, to dotrzymamy. To jest ogólnie hip-hopowy sprzęt, nie? Troszkę na luźny.
A gdzie tu są jointy pochowane?
Ciągnij zapaski, nie?
Jeden.
1 hour later.
Ty mało o tym słyszę.
No. A narożnika na przykład nie słychać w ogóle.
No domyślam się.
Oni se krzyczą, a tak jak jest przerwa, to musi stanąć na wprost i powolutku wyraźnie mówić.
Mówię.
A tu gdzieś nacisk coś.
Ale...
Tak na testa.
No co?
Wciskam mocno tutaj wszystkie palce. To naciągnij. I tu wygląda, jakby ci chcieli dojechać.
No właśnie tak chciałem powiedzieć, że wszyscy czekają, że mnie dać zaraz, no.
Weź też sobie spróbuj uderzyć ranką, zobacz, jak to przenosi. Ale uderzyć.
Mam uderzyć?
Mhm.
Fajnie.
Fajnie siedzi, co?
No. Ty, aż przestrzeliłem.
Na rozgrzewkę. Prawa noga z przodu, ręka wysoko przy uderzeniu i ręka wysoko też wraca, żeby nie było takiego tu, tylko wysoko. Dokręcamy tutaj bioderko przy ciosie.
Ciężko jest.
Dalej my dajemy tutaj koledze.
O kurwa. O, ale w dupę, nie? Ja pierdolę. Jak ty szybko tym mieczem potrafisz machać, nie? To jest takie kurde, jakbyś z bicza strzelał, nie?
To patyk. No bo wiesz, no ja ci mówię, że na końcu jest najwięcej siły, też koniec najszybciej będzie leciał.
Tak.
No ale to, wiesz, no tak jakbyś bardzo lekką siekierą walczył. Musisz uderzać końcem, ale jest lekka, więc możesz zrobić bardzo dynamicznie.
Wiesz co, nie walczyłem nigdy siekierą, nie? Więc... <laughs> O ja pierdzielę, jakie to jest ciężkie, nie? Naprawdę. Nie wiem, ile mam kilo na sobie, ale czuć. Strasznie szybko się męczysz, zwłaszcza jeszcze ten kask dowala hełm, bo po prostu nic nie słyszysz. Jest mocno, nie?
Ale trening siłowy w międzyczasie wszedł dobrze.
Tak.
Także.
Ile to kilogramów waży?
23.
23?
Moja lżejsza.
Czyli kurde, jeszcze trochę, byś mi dołożył parę kilo, to bym przynajmniej przestał być planktonem, nie? Bo bym stówę przekroczył, nie? Kurde, dużo cięższe jest.
Dobra, to słuchajcie, zrobimy sobie 4 rundki po 2 minuty. No takie 80%, bez zabijania się, ale no napierdalamy się, nie?
Jak te nogi czułeś, albo w ogóle zbroję? Tam czułeś, że te ciosy gdzieś siadają, czy jest okej?
Parę razy jak w kolano mnie trafiłeś, to poczułem mocniej.
Ale low czy broń?
Nie, bronią.
Okej?
Ale to tak zapiekło, tak?
Ale tak cała reszta to nie, no śmieszne to uczucie z kaskiem, no, w sensie z kaskiem, z hełmem, nie?
Hełm.
Jest na razie, że wiesz, że widzę, że coś leci w moją stronę, ale nie dochodzi do mojej twarzy, to się łeb nie odbija, nie?
Oni dalej wyglądają, jakby ci chcieli robić.
Zdecydowanie chcą. Zdecydowanie chcą.
O, to jest kurwa ciężko. Wiecie, co jest dla mnie powalone? Uwielbiam walczyć w stójce, ale z wami nie chcę, nie? To jest tak powalone. Zobaczcie, we mnie wjeżdża. Mieczem się zasłaniam i nagle kurwa tarczą z drugiej strony zbieram w ryj, nie?
Widziałem, że tam mocno mózg pracuje, co teraz zrobić?
Tak, nie, no bo wiesz, pogubiony, nie?
Nie masz tych kombinacji zakodowanych.
Tak, bo jak normalnie, wiesz, wiem co zrobić, jak zostawię lewą z przodu, prawą z przodu, tak tutaj, kurde, mam takie, że wiesz, że tu ustawiam, podnoszę tą tarczę i nagle czuję, mam nogę odsłoniętą. Zamieniam, mówię, kurwa, tutaj to w ogóle dostaję w pizdę, nie? Co, jesteśmy, Eli, po treningu? Możesz mi powiedzieć, czy nadaje się na rycerza i czy mogę jeździć na białym koniu?
Dobrze, dobrze. Konno nie wiem, jak tam to się sprawdzi. Ale dobrze się pokazałeś dzisiaj.
Tak?
Wykorzystywałeś swoje atuty, to jest najważniejsze.
To co ja pamiętam ze sparingów, to tylko niezliczoną ilość ciosów na mój hełm.
No ale techniczkę na przykład jak robiłeś, to fajnie, łapałeś to wszystko. Jedyne co, to jest ta różnica rozłożenia ciężaru i trochę była zaburzona koordynacja, nie?
Tak, nie, ja totalnie, totalnie nie czułem, kiedy się ustawić, w jakiej pozycji, jak się zasłaniać.
Że cię chwiało cię na nogach. I...
Jak miałem wrażenie, że się zasłaniam przed czymś, to zaraz zostawałem z drugiej strony. No takie klasyczne, jak przyjdzie ktoś na trening pierwszy, nie wiem, bokserski na przykład.
Tak.
I jemu się wydaje, że trzyma gardę, jest zasłonięty, a nagle dostaje w ryj z jakiejś innej strony. Dobra, a powiedz mi, ile czasu ty to już robisz i twoje największe osiągnięcie?
Robię to 17 lat. Wzięło się to z połączenia zamiłowania do sportu walki i do historii. I rozpoczęło się to w Polsce i ogólnie w Europie Środkowej od rekonstrukcji. Każdy kojarzy Grunwald, oblężenie Malborka. I pośród takich pasjonatów znaleźli się po prostu ludzie, którzy chcieli sprawdzić, kto jest lepszy naprawdę. I więc po prostu na przestrzeni lat rozwinęła się dyscyplina, która w tym momencie obejmuje cały świat i odbywa się w Europie, w Stanach, w Ameryce Południowej, w Australii, w Chinach są drużyny. Są federacje międzynarodowe, odbywają się mistrzostwa świata. W tym momencie jestem numerem 1 kategorii średniej PWR, to jest polska organizacja, pełnokontaktowe walki rycerskie. I jestem mistrzem świata w federacji IMCF, International Medieval Combat Federation.
Porobi wrażenie, co? A poza tym jesteś raperem.
No, poza tym jestem raperem, więc Staram się jakoś tą pasję kultywować.
Tak jest.
Proces. Żyję w innej czasoprzestrzeni, zarywam noce po to, by się inspirować.
Dobrze. Z ciekawostek dzisiaj tego pewnie kamera nie złapała, ale Marcin mi powiedział, że czasem robicie sobie dla zwały jiu-jitsu w zbrojach. Bo ja sobie nie wyobrażam, jak lądowałem w tym parterze, to wszystko mi się tak blokuje, że nie ma szans, żeby tam cokolwiek zrobić poza krucyfiksem i ubijaniem.
No i tak naprawdę to są dwie techniki, do których dążymy, bo w parterze nie ma poddań i nie ma duszeń, więc no, trzeba skutecznie wykluczyć przeciwnika, więc no, staramy się przejść do bocznej i te ręce, które gdzieś tutaj się chronią przeciwnika, tak, leżącego na plecach, wykluczyć i bić, nie?
Okej.
Ubijać. Trenujemy w poniedziałki o 20:15 na Crosscorze na Zaspie. To jest trening techniczny w miękkim sprzęcie. Ćwiczymy na macie. I w środę na sali IMKA Żeromskiego 26 w Gdyni mamy treningi zbrojne. I pytałeś się jeszcze o te jiu-jitsu w zbroi. No jest to coś jeszcze mocno nieodkrytego. Ostatecznie w średniowieczu tak kończyły się wszystkie walki, bo kiedy stawało naprzeciwko siebie dwóch w pełni opancerzonych zawodników, ciężko było, rycerzy, <laughs> kombatantów, to nie byli zawodnicy, ciężko było kogoś zabić po prostu w stójce. Więc oni dążyli do obalenia, wyciągali tam wtedy takie krótkie sztylety, mizerykordie z łaciny, czyli miłosierdzie, i tam się zaczynało dźganie, nie?
No i widzicie, tutaj Emil uczy i bawi, nie? <laughs> Także dzięki za trening wielkie jeszcze raz.
Zajebiście, Seba, że nas odwiedziłeś.
I tak jest. A my się widzimy w jakimś kolejnym odcinku. Pozdrówki.
Yo.